Wjeżdża Husarz z pociągiem Sprewa do Berlina. Husarz sobie odpoczywa, to EU44-010. Ekspres Intercity Sprewa rusza. I jak widzicie, jest to dość długi skład, który ma numerowane wagony. I zdecydowanie dobrym rozwiązaniem byłoby zapowiadanie przynajmniej tych długich pociągów wraz z informacją, w którym sektorze zatrzymuje się który wagon.
Pociąg WKD ze stacji Warszawa Śródmieście WKD do stacji Grodzisk Mazowiecki Radomska wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Jedzie niezapowiedziany skład z lokomotywą EP09
Pociąg Kolejek Olsztyn
039. I to całkiem długi. Ach, to Intercity Wybrzeże, które kończy bieg. Mamy kolejną dziewiątkę z naklejką Opocznianka i połówkowy pantograf. I to dla mnie jest piękny widok. Zamieniłbym jedynie malowanie na oryginalne barwy. A widzicie tutaj po prawej stronie Flirt ER75 z Siedlec
7, 6,
Zjeżdża na tory postojowe. O, i pojawia się również Elf na linii S2.
7,
No i widać, że Elf na tory postojowe nie zjeżdża, bo wyrwał bardzo dynamicznie.
O godzinie 12:31.
A my wracamy jeszcze do bardzo kojącego, relaksującego widoku dziewiątki.
Pociąg Intercity Miechów wjedzie na tor 21 przy peronie trzecim.
Ale tylko na chwilę, bo jedzie Dziobaczysko.
Planowany odjazd pociągu o godzinie 12:29.
Kraków Główny, Gdynia Główna.
23 przy peronie trzecim.
Ale syczy. A tu mamy łączenie torów i właśnie to jest sponsor naszego przyjemnego stukotu.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Kraków Główny do stacji
A na wybrzeżu mamy wagony z Wrocławia. Mamy wagon restauracyjny ekstra na wybrzeżu, bo jest wagon barowy normalnie, a dzisiaj mamy i barowy, i restauracyjny. A tu właśnie ten wagon barowy. A tu jest wagon barowy. Jedzie kolejny dziobak, tym razem do Gliwic. Jedzie Intercity Kujawiak,
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Kołobrzeg do stacji Kraków Główny przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Opóźnienie pociągu może być równe do opóźnienia w przepraszamy.
Piła Główna, Chełm,
Pociąg osobowy ze stacji Góra Kalwaria do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor 22 przy peronie drugim. Pociąg Intercity Kujawiak ze stacji Piła Główna do stacji Chełm.
EU160-011, Intercity Kujawiak. A zza niego wyłoni się skład Kolei Mazowieckich. Dwie AKM-ki z Warszawy Wschodniej do Grodziska Mazowieckiego. Teraz chwilowo nie pada. Śródmieście ledwo widoczne. Wjeżdża skład Polregio do Warszawy Głównej. Intercity Podlasiak.
Ze stacji Kołorzyn do stacji Kraków Główny. Na tor przyjazd pociągu o godzinie Planowany odjazd pociągu o godzinie 12:11.
Rusza Podlasiak EU160-016.
Do stacji Legionowo Piaski wjedzie na tor pierwszy przy peronie 9. Pociąg ŁKA Sprinter Skra ze stacji Łódź Fabryczna do stacji Warszawa Główna wjedzie na tor 8 przy peronie 4.
A trzy ostatnie wagony były z Białegostoku. Wjeżdża skład ŁKA Skra.
Pociąg SW ze stacji Miłosze do stacji Kraków Główny odjedzie z toru pierwszego przy peronie 6. Pociąg objęty całkowitą rezerwacją.